Cześć. Och, kurwa. Cześć, siemanko, z tej strony Łukasz i witam was na nowej serii. Ogólnie to jest seria na dużych maszynach. Jak możecie zobaczyć, będą. W ogóle mam, na razie mam tylko tyle pól, ale na kupić 15, piątkę, dwudziestkę i mam 26 i właśnie teraz ogólnie teraz trochę pochodzimy po gospodarce, trochę coś porobimy. Ogólnie dzięki za wyświetlenia. 71 wyświetleń ten blok co był. I właśnie 6 łapek w górę i 71 wyświetleń i 6 łapek w górę i 92 suby, 2 łapki w, nie, no i 2 komentarze i był live'ik taki półgodzinny i też właśnie idziemy 44 wyświetlenia, 2 łapki w górę i 0 komentarzy i to blok był 21 godzin temu i właśnie teraz, no widzicie, jest mapa, już wam powiem co to za bardzo. Ogólnie to jest mapa ten Golsach, jak to się nazywa ogólnie, no. No i wam pokażę prezentację maszyn, tak szybką. Przyczepka Jasinka. No i właśnie tu przyczepka Jasinka, tu się nazywa przyczepa, już wam powiem, przyczepa. Czekajcie, nie wiem właśnie, bo to chyba tak za bardzo nie pisze, co to za przyczepa jest. Agroliner. I właśnie dobra, to jest druga Jasinka, tam są nawozy, opryski i tak dalej. Aha, no i właśnie i chyba pójdziemy tutaj maszyn, ogólnie dwa siewniki Horsze. Tak, dwa siewniki też były Horsze. Talerzóweczka, już wam powiem, co to jest za talerzóweczka. Väderstad, Lenken, talerzówka 9 metrów, dwa pługi Lenkeny. To też są fajne, dwa pługi Lenkeny i Holland. TR 10 0,9 i do tego header 30 metrowy ponad około drugi Massey Ferguson. Co jest za bloku Massey Ferguson 9380 i do tego też header. Nie patrzę, co to jest od case'a, bo kurde, no i też ma 30 metrów, bo kurde, nie się, my się bez wózka i do tego tu macie, tu jest chyba największy traktor, Frastak. Do tego tutaj macie Fendta, Case'a 250 i właśnie tutaj macie Wartwę i New Hollanda z nawozem i z opryskiem. I w tym odcinku co? Żniwa pewnie, nie? Polecimy sobie na żniwa. Ogólnie który chyba New Holland pójdzie do pracownika.
Odpalamy i ruszamy na żniwa. Ogólnie tak, to jest prawdziwa kasa. Wiem, bo widzicie, mam takie chujowe maszynki, mogły być lepsze. Ja nie lubię na gąsienica, o, no. Bardzo nie lubię na gąsienica, a ogólnie 3 minuty. No widzicie, tutaj pole zmuciłem. Ogólnie to pracownik zmucił pole, żeby było zmucone. No i właśnie jedziemy na duże pola. No właśnie w tym odcinku będziemy mucić, a ogólnie trzeba mieć ogólnie trzeba mieć całe pola. O. No nie no, no o te pół mapy trzeba mieć. No, trzeba mieć tak pół mapy ogólnie swoje. Może się kiedyś uda. No co? I właśnie teraz będę oczywiście to jest nowa seria, oczywiście mam 3 serie. 17. No bardzo się cieszę, nareszcie jakaś będzie seria, ogólnie pasuje. Tam pojedziemy, ogólnie, no powiem wam, że... A, ogólnie koguciki trzeba włączyć, migaczyk, skręt... O kurde, aha, nie widzieliście tego. Nie, trzeba go zatrąbić. Dobra, śmigamy, jedziemy mucić. No i właśnie teraz pozdrawiam Bartka, Szymona, Marcina, Seba, Mikołaja, Radzia, Bemasa, Tymczasa, Kubę Małenko, Kubę Gminka, Fifora, Filipa, Czarnego, Czarka, Dominka, Grabowskiego, moją klasę drugą, trzecią A, trzecie B i trzecia C. Właśnie tak pozdrowiam. No widzicie, słonko wychodzi, trochę są zachmurzone. A chyba, no tu możemy jechać ze spokojem. Opuszczamy. So, dobra. No. Ogólnie migacze wszystko włączymy, ogólnie jest, mamy 5 minutek. Dobra, cofam. Oczywiście pracownicy będą mucić. Tyle mam kasy, to nie muszę mucić. Ogólnie o, zboża na zboże oczywiście będę mucił. Oczywiście pierwszy przejazd to muszę sam. No wiecie, nie? Właśnie muszę zobaczyć, czy jest na słomę, czy na sieczkę oczywiście. Ogólnie wszystko na sieczkę leczę. No i właśnie tak sobie polecim. Ogólnie chyba na słomę będzie sypać. Dobra, już teraz na sieczkę sypię. Jest dobrze. No co, kombajnik bardzo fajny. Trochę zmniejszymy ten motowidła. Oczywiście pracownicy będą wszystko robić. No i właśnie co. Ogólnie to mało palę trochę, malutkie. O. No, nawet zbiorniska pewnie nie ma ani nawozu, ani co, nie? Pewnie było sypane, a...
Co, oby tak dalej, oby tak dużo, dużo subów, komentarzy, łapeczek. O, jak jeszcze łapeczki, suba, komentarze, to zapraszam na mój kanał Gocio 69. Tam ogólnie mam już filmów 137 filmów już mam. Powiem wam, które jest. No trochę się odczuwa, że jest. Nie jestem takim dużym youtuberem, nie. Sam po milion mają łapek, to dopiero są youtuberzy, nie. 92 suby, co to jest za youtuber? No taka prawda, no tak. On nie jest youtuberem, no jest takim, ma, nie wiem, 2% może z youtuberami, albo nie wiem, do 5 max. Co na lepsze, oczywiście i wam się spodoba ten blog, drugi blog i właśnie co, oczywiście za 2 dni challenge będzie, zapraszam, Sprite i banan i właśnie tak sobie polecimy i właśnie to zrobię. Ja tak do 20 minut, bo 7 minut tak już mamy. Już mamy 7 minut. Ja pierniczę, czas tak leci, że szkoda gadać. Mówię wam, że masakrycznie ten czas leci, ale wiecie, jest czwarteczek, piąteczek i weekend, tylko chodzimy do środy, później mamy 2 tygodnie wolne i blogi, blogi będą, codziennie blogi będą. Aha, o dobra. Samek, nie, Maciej Ferguson. No ja mówiłem, blogi, blogi będą, same blogi teraz sobie polecą przez te 2 tygodnie. Ogólnie teraz trzeba odpocząć trochę z gier, bo trochę dużo na kanale gier, ale ma taką, znaczy, no jak widzicie, bez muzyki jest godzina 15:15 dochodzi. Właśnie może to szybko stać, bo pół do piątej chyba wjeżdżam, no. Właśnie wam to jest zostawię dzisiaj. Ogólnie mamy chyba 6 kwietnia. No, 6 kwietnia? Czy nie? No, 6 kwietnia. Powiem wam, że wiosna idzie. Za chwilę będą się w kukurydzy. Właśnie też może coś... Kurwa, jedź tym kombajnem, nie wiem. Fuck. Wiem, widzę tam komentarze, nie umiesz jeździć, po co nagrywać, jak nie umiesz jeździć. No wiem, no teraz ciężko mi się jeździ tym kombajnem. Bo pierwszy raz będę mucił nad tym kombajnem, no. Nigdy jeszcze nie, oczywiście to jest pole, mówię 26. Trochę tych kawałków jest, nie za dużo, ale to jest, ogólnie trzeba blisko podjechać. Trochę na równo, nie? Dobra. Otwieramy, ogólnie to jest soja.
O, idealnie oczywiście wjechałem i właśnie kamerka bardzo fajna, polecam sobie kupić taką kamerkę. Oczywiście teraz zbieram sobie na mikrofonik. Nie. Kurna, wyłączyłem. Oczywiście sobie zbieram na mikrofonik. Jak ktoś, ja ci nie wiem, to zapraszam. Tam wszystko będzie przetłumaczone. H. Sprawdzimy, ile ten gościu ma procent z tego kombajnu. 34, ten ma dopiero. Nie tym, nie, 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 nie. Tym dużo nie pojedziemy, bo szkoda mi paliwka. Sobie tym pojedziemy. Dobra, odpalamy. A i wyszłem sorki za to. I bardzo wam powiem, że bardzo fajny. Ta szybciepka to jest taka w miarę fajna. Ogólnie chyba maszynki dojdą jakieś chyba, ale chyba jakieś pewnie maszynki dojdą. Nie, ta pojemność ma chyba około 30 ton, 31 ton, która się zmieści, nie? I wam powiem wam, że starczy taka. No, może się, zobaczcie, się zachmurzyło. Lekko się zachmurzyło. Nie wiem właśnie czemu. Jest godzina 13:19, u nas 15:16. Ale lecimy tym. Lecimy. Oczywiście to jest moja najmniejsza przyczepa. No. I chyba tutaj te pole kupię. Wiecie, koło chaty też jakieś było, nie? Ogólnie na dwa kombajny, tylko na dwa z mi starcą. Ani więcej, ani mniej. Ogólnie dwa, bo powiedzieć trzy to trochę, wiecie, to trochę za dużo, a dwa to jakoś się ogarnie samemu. A mi samochód ściga. Bo mamy 11 minut, ale szybko czas leci. Dobra. Tu możemy jechać. Włączamy światełka. I powiem wam, że wam się spodobał. To bardzo dobrze, że jak się wam spodobał ten blog. Ogólnie to się... Aha, kurde, nie, to bardzo się cieszę.
A, 50% dopiero. Co jest 50%? O kurczę, to pan zbiorniczek będzie. To ja mam dopiero 16%. Nie, tym nie chcę jechać. W sumie to można jechać tym. Nie, Fendtem nie, Fendtem tym pojedziemy. Wartą. Czarną. Ogólnie tak czarną pojedziemy. Ogólnie chyba tą drugą przyczepkę chyba się zabierze miejsce, a to pewnie nie będzie. Może po pola będzie. Nie po pola, tylko tak jak gadam. Po przyczepki może będzie, albo no zależy. Aha, po co. Właśnie zależy, jak tym będzie. Jak to będzie wydajność z tej soi. Ale mam taką nadzieję, że się zmieści. Ale to się pojedzie drugą po tyle. No i właśnie muszę sobie przystawkę do kukurydzy kupić. Ogólnie bez świniek, bez krówek, bez nic. Wszystko na sieczkę. Tak mam księża, też takie mają, że wszystko na sieczkę. I ja też tak, też mam taki pomysł, że wszystko na sieczkę i wszystko. Ani nic nie robię, tylko wszystko na sieczkę i właśnie dużo pól. Właśnie pracownicy wszystko będą mi robić, tylko ja będę traktorami jeździł. A z to mogę tutaj wjechać. Ale czekaj. Czy on tam się nie... Ja pierdolę się. Ja włączam tego pracownika, to mi się kombajn wyłącza, bo ja mam taki przycisk, że mi się kombajn wyłącza trochę kitowo. Ogólnie te kombajny 340 na godzinę. Powiem wam, że w miarę szybko. Nie wykręcę się. Powiem wam, w miarę szybko lecą. A w sumie to może dobrze, może... No dobra, bo szybciej się na pole pojedzie, nie? Oczywiście, nie? No. A tak się tutaj się pojedzie wolniej i tak. Dobra, niech to pracownik robi, ja tylko H. Ile ten ma? Dopiero 31%. To powiem wam, nieźle. Nieźle, nieźle. No to pole nie jest takie gigantyczne, nie? Co mogę tutaj porobić? W sumie to mogę porobić. A w sumie to można coś orać. O.
Skąd to tutaj może iść orka, ale czekajcie, powiem wam właśnie, czy może iść orka. Tak, na wszystkie pola co jest orka. Ze spokojem, wszystko sobie zaoramy, na luzie. Żniwa i orka, nie? Tak, wszystko z jedną, wiem trochę kito to tutaj przyczepka stoi, ale nie. Mam tu miejsce, chyba tutaj sobie pochowam. Ogólnie orka i właśnie orka, zresztą mucenia. To tak wszystko razem sobie zrobiło się. No widzicie, tutaj mam jeszcze pola od 0 do milion tutaj, a tu nie ma. Dobra, opuszczę ze spokojem. Dobra, i lecimy tematem. Oczywiście to pracownik OZA, nie ja. Aha. O, 80, dobra. Dobra, tu kolejne pole. Ogólnie wszystkie prawie traktorki idą. No nie wszystko, oprócz tego małego New Hollanda, ogólnie to jest taki do nawozu, tylko chyba ten mały New Holland. No, no. Na większy się pras tak za bardzo się nie nadaje. Ogólnie właśnie to piszę komentarz, czy starczy mi na dwa, czy dwa pługi, czy ile. Dobra, oramy. Tu trzeba bliżej trochę podjechać. Wiecie, że ta gleba była taka fesowa. Właśnie nie wiem, czy ma pełno, czy nie ma pełno. No to tak 97 co. Ogólnie tak w miarę idzie, mam 17 minut, tak już, no to tak do 20 zrobię ten odcineczek. No i właśnie wam, no szybko, kurde, nie patrzyłem za 6 minutek, a tyle jest nawet, nie? Aha, dobra, pracownik już skończył, może to po odcinku pewnie skończy. Zrobię tak.
Dobra, idziemy tutaj i właśnie tak sobie pokończymy ten odcinek. Już tyle minutek, nie? Kurna, się zdziwiłem, tyle minut już, prawie 19 minut, przez 12, nie? A nie aż tyle już. Mówię, ja pierniczę, już tyle minutek, nie? 20 minut, to trwa. Co ja zrobiłem? Prawie nic. Tyle co trochę pojechałem, tyle co pracowałem zrobić i tyle co trochę porałem, no i to wszystko. Ogólnie, ja by nie bardzo dużo. Co? No, jak wysypię, to dopiero sobie pogadam, no i tylko nie wpuszczy, nie się pomuci już. W ogóle, nie wiem, przyczepka starczy chyba, no, tak, ze spokojem, że starczy. W ogóle te przyczepki, no, starczą. Może jak się kupi więcej, to może się tira kupi. Ja się będzie dużo pól mieć, oczywiście buraki będę miał. O, i właśnie piszcie komentarz, czy buraki, czy nie. Moim zdaniem, że mogą być buraki, trochę hajsu to się nie przyda. No i właśnie to sobie jedziemy 20 minutek, już 20 minutek, ja cię kręcę. Są na live coś takiego mogą być tutaj lewiki. O, usuną się. To dajcie łapeczkę, dajcie tak, nie wiem, 15 łapeczek, tam, nie wiem, 7 komentarzy, dajmy tak do 20 łapeczek w górę, 20 łapeczek w górę, no 20 łapek w górę, polecimy się kolejnym odcinkiem, trzymajcie się, na razie i cześć.